Siemanko, siemanko, z tej strony Bob i witam was w kolejnym odcinku z gry Tanks Brawl. Jest to już odcinek piąty, jeżeli dobrze liczę. Jest to kolejny odcinek z testowania e, czołgu, tym razem jest to czołg S U osiem, czyli rzadka artyleria. I ci, co oglądali poprzedni odcinek, wiedzą, w jaki sposób go odblokowałem, ale tu nie mówię, skąd go mam. E, kto chce wiedzieć, jak go odblokowałem, niech obejrzy sobie poprzedni odcinek, gdzie testowałem Tetrarcha. A na razie jeszcze zanim zacznę gierki, to zo-, zostawcie łapeczkę w górę. A jeżeli, y, podoba wam się to, co robię i chcecie być na bieżąco, zostawcie subika z dzwoneczkiem. A ja nie przedłużam i lecimy. Yy, ogólnie to jest, y, ciekawostka, że jakby tą grę mam z tydzień chyba, a mam już jedną trzecią, y, tego, jedną trzecią alei, że tak to nazwę, pucharowej. Yy, czy, co, czy to jest po prostu coś jak, zresztą w pierwszym odcinku mam nazwę, że czołgowe Brawl Stars, to jest coś takiego, tylko yy, tu nie ma paru rzeczy, mianowicie Play Again, przykładowo, a w... ale jest tu coś, czego nie ma w B S-ie, mianowicie jest tu ciekawa rzecz, czyli progres misji. Uwaga, pół! Ale dostał shota teraz. Kurczę, wolne to trochę. S, dobra. Dwóch porobionych. Jakiego to ma... Jakiego to ma w ogóle ultimate'a? Chwila. Ja muszę sprawdzić z ciekawości, czy to działa w taki sposób. Aha, to jest... O żeż, ty, ty, to jest ten! Mały czołg! O cholipa, ej, no to jest dobre. Czterech zostało, dobra, rzucam. Dostał, dobra. To ciach. O, Quantas załatwił, elo. Oj, cofam. Cofam swoją decyzję. La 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 la. Ale to by było zabawne, gdyby Tanks Brawl mnie oglądało jakimś cudem i stwierdził, że no dobra. Takie pomysły, to idź. Dobra, także musiałem zrobić pewne cięcia, ale to, bo to były tam sprawy prywatne. Yy, ogólnie rundę udało mi się wygrać i co? Lecę dalej. Yy, wczytywanie, w sensie wyszukiwanie graczy. I ciekawe jest to, że pokazuje na dole, y, mniej więcej czas oczekiwania tam, y, w przybliżeniu, w sensie tam, w przybliżeniu, no w przybliżeniu powiedzmy. Pokazuje, że tam około dwadzieścia trzy sekundy powinniśmy czekać. Ale zdarza się, że trzeba, o, takie siedemnaście czekać, gdzie mówi, że średnio będę musiał dwadzieścia trzy. Więc cóż. Ale w ogóle to jest trochę dziwne, że artyleria nie jest w jakiś sposób ulepszana. W sensie W takim sensie, że po prostu jeżeli dostaję właśnie te, te, te y, ulepszenia, to one w żaden sposób nie wpływają na ten. One w żaden sposób nie wpływają na y, damage. Na H P oczywiście, ale nie na damage. O, ciech. Tripla mam, dobra. Jeszcze trzy osoby. To jest Wimberwind. Dobra. I boom. Ultrę mam jeszcze. Zarąbiście. Gdzie jest ostatni player? Gdzie jest ostatni player? Przez haszcze jedziemy. A tu jesteś! O, dzień dobry. O, to był trochę mój błąd. Ale dostaję damage taki, że, że się nie połapie. Pyk. No nie! Jest, dobra. Dojechany. Znowu pierwsze miejsce. Okej. Okej, kolejna skrzynia. To już na nic nie liczę. W sensie wszystkie czołgi, które mogłem mieć odblokowane, to już mam. Więc cóż, i tak otworzę. Tak po, tak po prostu, żeby sobie pozbierać punkty. Do P Z cztery, do Hummela. O, no spoko, może być. Może jakiś czołg ulepszę? A nie, nie mogę, nie mam monet. A ile tu dostanę? Setkę tylko. Kurczę, dobra, lipnie. Dobra, ale i tak lecimy dalej. Ale serio, ja nie wierzę, że... Yy, jakby ja już mam pomysł na nazwę do odcinka czwartego, ale nie mówię, jaka to będzie. Yy, a do piątego, zależy, co się tu będzie działo, to yy, myślę, że nazwę może, że Instant Kill, w sensie nie Instant Win czy coś takiego, nie wiem, coś wymyślę. W sensie, no może nie konkretnie Insta Win czy coś. O, S. Dobra. Boom. Chłopca się skupił na skrzynce, a nie patrzył, że, że go ostrzeliwuje artyleria i to jeszcze rzadka. Triple. Ultra. Boże, co ja z nimi tu robię dzisiaj? Instant death mają. Rozwałka! Ła! Ciach. Boom. Domination! Dobra, został jeszcze typek na dole. No wiem, że jest tu. To jest Wimberwind. Kurczaki.
Elo. Porobiony. Jak te rundki szybko idą. Nice. I nice. Dobra. Wychodzę. Niech się wczyta, niech się wczyta. Dobra. trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt trzy. Kolejne monety. Może trzy i pół tysiąca wbiję na odcinku? Hmm. Zależy z czasem. Jak tak dobrze rundy idą? Może. Może tak zrobię. Ale to zależy, jak będzie z czasem wyglądał. Ale myślę, dwie gierki zrobię i jeżeli będą obie wygrane, no to trzy i pół tysiąca na odcinku będzie. O, co ciekawe, akurat teraz było idealnie, że średnio trzydzieści dwie sekundy, w sensie nie, dwadzieścia dwie sekundy, przepraszam. A właśnie tyle czekałem. Ciach. Ciach. Dobrze. Lecimy dalej. Czo-, e, chemik. Chemik, chemik, chemik. Czy ja dwóch załatwiłem teraz naraz? Nie, to jest takie rzadkie, żeby dwa czołgi załatwić jednym strzałem. Krokodyl, daj mi spokój. Elo. I trzeba było się pruć? Nie. Więc no. Więc japa. Jezu, trzynaście upgraderów. Nie no, to ciągnie szanse już nie mają. Chyba że podejdzie jakiś Wimberwind. Wirbelwind, sorry. I nagle pozamiatane. Boom! Elo. Ty, ale to naprawdę tak szybko idzie. Tak szybko, a tak łatwo. O, tak nazwę odcinek. Tak szybko i tak łatwo. O, to będzie dobra nazwa. Oczywiście będę musiał sobie przejrzeć te odcinki wcześniejsze, żeby zobaczyć, jakie, jakie nazwy ja sobie tam dałem. Whatever. Ym, no to dobra. No to jak tak szybko poszło, to jeszcze chyba jedną gierkę zdążę. Ale serio. Po odcinku będę Tetrarcha koksił. I myślę też będę koksił. Hmm. Co by tak koksić? No tego S U osiem, chociaż on już jest trochę daleko. Tetrarch jest trochę w polu, bym powiedział. On ma też artyleria. Ale słaba. Słaby artylerz-, artylerzysta. Nie wiem, nie, nie wiem, wymyślam nowe nazwy, whatever. Nie wnikajcie. Co ja wymyśliłem, jakaś nowa nazwa. Artyler-, artylerzysta. Coś takiego. Ło. Boom, nie macie. Pał Soldano.
O, to jest Kaliop, to jest Kaliop, to jest Kaliop. Ale on nie ma szans. No nie ma. Nie masz szans, ziomeczek. Dobra, tam jest czołg. Dobra, leżysz. Został jeszcze Hummel. Hummel. Leżysz. A nie! Jezu, był jeszcze jeden. O Boże. <clears throat> To, żem teraz zauważył? Ja myślałem, że został jeszcze ten jeden czołg i tak już stałem w miejscu i to nagle... Ej, chwila, coś tu się nie zgadza. O, i jest trzy i pół tysiąca, nice, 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 nice. Także no, bo pożegnanie troszeczkę mi zajmie. Dzie- <clears throat> Dzięki bardzo za obejrzenie tego odcineczka. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli tak, to zostaw łapeczkę w górę. A jeżeli podoba Ci się to, co robię i chcesz być na bieżąco, zostaw subika z dzwoneczkiem. A ja żegnam się z wami, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i pa pa!